Stań w delikatnym rozkroku. Pochyl ciało do przodu, ręce połóż na macie i przechylaj swój tułów raz w lewą, raz w prawą stronę. Zginaj jednocześnie nogi w kolanach. Jedna noga zgięta, druga wyprostowana. Zrób kilka powtórzeń. Następnie złap się za paluchy u stóp i rób przysiady. Wdech do góry, wydech na dół. Wdech do góry, wydech na dół. Kolejne ćwiczenie, wstań. Pochyl się do przodu, ręce połóż na macie i wyginaj do tyłu raz jedną rękę, raz drugą. Rób duże skręty tułowiem. Wdech do góry, wydech na dół. Wdech, ręka do góry, wydech na dół. Po więcej zapraszam Cię do obserwowania mojego profilu Joga w Stodole.